Zapraszam Cię dziś na wyjątkowy obiad, który pokocha każdy. Pyszne i aromatyczne klopsy po cygańsku. Zaczynajmy! Ulubione mięso mielone przekładam do miski. Doprawiam je do smaku solą, pieprzem, papryką słodką oraz papryką ostrą. Mięso dokładnie wyrabiam. Z mięsa formuję niewielkie klopsiki, a następnie obtaczam je w mące. Na patelni rozgrzewam olej. Następnie podsmażam klopsy, aż się zrumienią. Paprykę kroję w średniej wielkości kostkę. Cebulę kroję w piórka. Klopsiki zdejmuję z patelni. Na tej samej patelni podsmażam cebulę, paprykę oraz pieczarki. Gdy warzywa się podsmażą, dodaję przeciśnięty czosnek. Następnie dodaję ogórki konserwowe, pomidory krojone, ketchup, ostrą musztardę oraz opcjonalnie sos sriracha. Jeśli nie lubisz ostrego, możesz go pominąć. Następnie dodaję przygotowane wcześniej klopsiki. Dodaję wodę. Tak przygotowany sos doprawiam do smaku solą, pieprzem, papryką słodką oraz ostrą i czosnkiem granulowanym. Gotuję przez kilkanaście minut, aż zgęstnieje. Tak przygotowany sos podaję z ulubionymi dodatkami, a Ty podasz go z ziemniakami czy ryżem. Smacznego!